Jak powiedzieć na wszelki wypadek po hiszpańsku? Tym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o tym, jak powiedzieć po hiszpańsku na wszelki wypadek w różnych sytuacjach, w różnych kontekstach, więc zostańcie do końca. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie właśnie teraz, na wszelki wypadek, a po obejrzeniu tego odcinka odwiedźcie też Instagrama i Facebooka, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam! Zdecydowanie najczęstszą i najbardziej uniwersalną opcją będzie por si acaso. Por si acaso to właśnie na wszelki wypadek po hiszpańsku. Tak będziemy mogli to przetłumaczyć. Pisze się to wszystko osobno i możemy sobie od razu ułożyć jakiś przykład. La voy a llamar por si acaso. La voy a llamar por si acaso, czyli zadzwonię do niej na wszelki wypadek. Jak widzicie, działa to dokładnie tak samo jak po polsku. Jest to taka wstawka, którą się dorzuca. Można to dać na początku, można to dać na końcu. Najczęściej jest na końcu, ale to w sumie obojętne. I jest to o tyle wdzięczne, że nie mówimy w przypadku, gdyby coś się stało, czy w przypadku, jeśli coś się stanie. Tutaj byśmy musieli już pilnować trybów, a tak por si acaso jest bardzo proste, dlatego że po prostu to dorzucamy i nie mamy tutaj problemu z kombinacjami, z różnymi trybami. Nie musimy myśleć, czy to jest zdanie hipotetyczne, czy musimy użyć subjuntivo i tak dalej, i tak dalej. Dlatego możemy powiedzieć po prostu la voy a llamar por si acaso. La voy a llamar por si acaso. To por si acaso, tak samo jak i na wszelki wypadek, lubi się pojawiać w towarzystwie imperativo, czyli trybu rozkazującego. Możemy powiedzieć na przykład deja la luz encendida por si acaso. Deja la luz encendida por si acaso, czyli zostaw światło włączone na wszelki wypadek. I tutaj mamy oczywiście imperativo. Inne zdanie, które możemy sobie ułożyć, to na przykład cierra bien la puerta por si acaso. Cierra bien la puerta por si acaso, czyli zamknij dobrze, zamknij porządnie drzwi na wszelki wypadek. Tak właśnie możemy powiedzieć. I jeszcze inne zdanie, tym razem z imperativo reflexivo, czyli ze zwrotnym trybem rozkazującym, na przykład prepárate bien por si acaso. Prepárate bien por si acaso, czyli przygotuj się dobrze. Tutaj oczywiście musi być to dostosowane do ciebie. Tak właśnie z imperativo to działa i bardzo często tego w języku hiszpańskim się używa. W potocznym języku hiszpańskim bardzo często używa się też innego, bardzo zabawnego powiedzenia, wyrażenia por si las moscas. Por si las moscas. Znaczy to dokładnie to samo, na wszelki wypadek i tak samo się tego używa jak por si acaso, ale dlaczego jest zabawne? No dlatego, że moscas to muchy. I możecie pomyśleć, <laughs> ale co tu robią muchy? Co muchy mają wspólnego z na wszelki wypadek?
Etymologia tego jest prawdopodobnie bardzo sensowna, dlatego że w epoce przedlodówkowej jedzenie szybko się psuło i jak siadały na tym muchy, no to przyspieszały jeszcze bardziej ten proces, więc należało czymś to jedzenie przykryć albo gdzieś je schować, właśnie w razie gdyby muchy, albo w przypadku jeśli muchy na tym będą siadały. Stąd się bierze por si las moscas, które przeszło do wszelkich innych sytuacji i używa się tego w każdym kontekście. Oczywiście jest to kolokwialne, jest to nieformalne, ale używa się w każdej sytuacji, tak samo jak por si acaso. Są to praktycznie synonimy. I możemy sobie ułożyć ku czci etymologii tego powiedzenia na przykład coś takiego: Guárdalo en la nevera por si las moscas. Guárdalo en la nevera por si las moscas, czyli schowaj to do lodówki albo schowaj go do lodówki w razie gdyby muchy, czy też na wszelki wypadek. Oczywiście kiedyś lodówki nie było, ale chowało się gdzieś indziej pewnie do jakiejś spiżarni to jedzenie por si las moscas. Oczywiście, jak mówię, można tego używać w innych sytuacjach też, zupełnie z jedzeniem i z muchami niezwiązanych sytuacjach. Można powiedzieć na przykład llama al jefe por si las moscas. Llama al jefe por si las moscas, czyli zadzwoń do szefa na wszelki wypadek. Tak właśnie będziemy to tłumaczyć, ale sama etymologia tego powiedzenia jest całkiem zabawna. Jeśli chcecie, możemy o tym powiedzeniu por si las moscas zrobić cały odcinek. Dajcie znać. Wracając do tego niepotocznego już por si acaso, możemy ułożyć sobie inne zdanie. Hemos cerrado todas las ventanas por si acaso. Hemos cerrado todas las ventanas por si acaso, czyli zamknęliśmy wszystkie okna na wszelki wypadek. Tutaj używamy perfecto compuesto, więc prawdopodobnie mamy na myśli przeszłość bliską, bliższą, czyli być może właśnie teraz to się stało. Wyjeżdżamy gdzieś na wakacje, ale hemos cerrado todas las ventanas por si acaso, por si las moscas też oczywiście moglibyśmy tutaj powiedzieć. Tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim, że w każdej sytuacji, w czasach przeszłych też można tego użyć. I kolejny przykład. Por si acaso avisaron a todo el mundo. Por si acaso avisaron a todo el mundo, czyli na wszelki wypadek zawiadomili, powiadomili, dali znać wszystkim. Tak właśnie to możemy zinterpretować i przetłumaczyć. Możecie się zdziwić, czemu tutaj mamy a todo el mundo, czyli zawiadomili cały świat. Chodzi o to po, o po prostu, że a todos, że avisaron a todos, avisaron a todo el mundo znaczy, że wszystkich, o których myślimy, zawiadomili. Zostali oni wszyscy powiadomieni. Bardzo często używa się tego todo el mundo w języku hiszpańskim. Mam zresztą o tym osobny odcinek, który serdecznie Wam polecam. Jak widzicie, to por si acaso może być też na samym początku. Por si acaso avisaron a todo el mundo i nie ma z tym żadnego problemu. Tak też można tego używać. Jak mówiłem na początku, być może częściej jest to na końcu, ale na początku jak najbardziej może też to być. Czyli por si acaso avisaron a todo el mundo.
Tutaj zmienił nam się czas i mamy indefinido, czyli przeszłość dalszą. Jeśli takie niuanse e, związane z przeszłościami, przeszłość bliższa, dalsza, e, tło i tak dalej, i tak dalej, cały czas Wam się mieszają, to polecam Wam mój kurs o hiszpańskich czasach przeszłych, link pod spodem w opisie. A my teraz jedziemy dalej. Następne zdanie. Cortaremos la carretera por precaución. Cortaremos la carretera por precaución, czyli co to może tutaj znaczyć? Oczywiście jest to bardzo podobne, mamy tutaj inną ekspresję, inne wyrażenie, por precaución, ale w sumie używa się tego w bardzo podobnych sytuacjach. To znaczy, że odetniemy szosę, odetniemy drogę na wszelki wypadek, z ostrożności, przez ostrożność, tak można by było to zrozumieć. Oczywiście znaczy to to samo, na wszelki wypadek, w razie gdyby coś się stało, z ostrożności odetniemy drogę. Można tak oczywiście powiedzieć, cortar, można by było powiedzieć cerrar też w tym przypadku, ale bardzo często Hiszpanie też mówią właśnie odcinać drogę czy szosę, tutaj w tym przypadku carretera, bo mówimy o szosie jakiejś nie w mieście. Pamiętajcie, że calle to ulica, ale taka miejska ulica, a droga czy szosa to właśnie carretera najczęściej. Więc cortaremos la carretera por precaución, mogłoby być też oczywiście por si acaso. Por precaución jest bardziej formalne i częściej występuje właśnie w takich avisos, w takich anuncios bardziej oficjalnych, tak jak tutaj jakieś autoridades, jakieś władze czy jakieś służby mogłyby właśnie taką wiadomość wystosować, że cortaremos la carretera por precaución. Tak mogłoby to działać. I kolejne zdanie. No creo que vaya a llover, pero me voy a llevar el paraguas por si acaso. No creo que vaya a llover, pero me voy a llevar el paraguas por si acaso. E, czyli e, nie myślę, żeby miało padać, żeby padało, e, ale wezmę na wszelki wypadek parasol, czy wezmę ze sobą na wszelki wypadek parasol. Tutaj właśnie me voy a llevar. E, tak to możemy zrozumieć, że jestem w jakimś miejscu i stąd właśnie gdzieś indziej ze sobą wezmę parasol, czy zabiorę ze sobą parasol. Dlatego właśnie użyłem tutaj formy zwrotnej. Mogłoby być po prostu voy a llevar, też by było w porządku, ale bardzo często mówi się w języku hiszpańskim me voy a llevar el paraguas. Zabiorę ze sobą parasol. Tego ja oczywiście nie zrobiłem, ale na wszelki wypadek usiadłem tutaj pod tym kanaryjskim balkonem i trochę kropi od czasu do czasu, jak to nagrywam, więc dobrze, że na wszelki wypadek to zrobiłem. Możemy powiedzieć do kogoś na przykład siéntate aquí por si acaso, siéntate aquí por si acaso, czyli usiądź tutaj na wszelki wypadek. Por si las moscas oczywiście też mogłoby tutaj w tych sytuacjach nieformalnych działać.
I następne zdanie. Dudo que eso pase, pero prefiero estar preparado por si acaso. Dudo que eso pase, pero prefiero estar preparado por si acaso. E, czyli wątpię, żeby to się miało stać, wątpię, że to się stanie, ale wolę być przygotowanym na wszelki wypadek. E, dudo que eso pase, pero prefiero estar preparado por si acaso. I jeśli zastanawiacie się, dlaczego tutaj i w tym poprzednim zdaniu też użyliśmy subjuntivo, dlatego że no creo que vaya a llover, czy też dudo que eso pase, to pase i vaya to są formy subjuntivo, to polecam wam serdecznie moje e-booki o subjuntivo. Linki znajdziecie pod spodem w opisie. W każdym razie w pierwszym przypadku po no creo que, jeśli negujemy coś, to używamy subjuntivo właśnie i musi być tam no creo que vaya, jeśli mówimy, że nie myślę, żeby coś się miało wydarzyć. I tak samo jeśli wyrażamy naszą wątpliwość z dudar, też musimy użyć subjuntivo. Tutaj akurat mogłoby być też dudo de que, ale dudo que też jak najbardziej jest używane. W Hiszpanii nawet częściej spotykane niż dudo de que. W każdym razie subjuntivo koniecznie tam musi być, bo wątpimy, że coś się wydarzy. Czyli dudo que eso pase, pero prefiero estar preparado por si acaso. Jeśli wy też lubicie być przygotowani, to przygotowujcie się z subjuntivo za pomocą e-booków. Linki do nich znajdziecie pod spodem w opisie. Por si acaso. I ostatni przykład. Aunque te parezca innecesario, lo voy a hacer por si acaso. Aunque te parezca innecesario, lo voy a hacer por si acaso. Czyli nawet jeśli ci się to wydaje, czy obojętnie, czy ci się to wydaje, czy nie, niepotrzebne, zrobię to tak czy inaczej, na wszelki wypadek. W tych sytuacjach oczywiście też bardzo często używamy por si acaso, że nawet jeśli coś może nie jest potrzebne, czy nie jest konieczne, to i tak to zrobimy na wszelki wypadek z ostrożności. E, oczywiście por si las moscas czy por precaución e, też mogłoby tu być, e, ale por si acaso jest tym uniwersalnym e, wyrażeniem na wszelki wypadek. E, jak widzimy tutaj znowu mamy subjuntivo. E, dlaczego? Dlatego, że po aunque, jeśli mówimy właśnie, chcemy podkreślić, że coś jest nieważne, czy tak jest, czy nie, czy tak będzie, czy nie, czy to się wydarzy, czy nie, czy ktoś myśli, że to jest potrzebne, czy niepotrzebne, czy koniecznie to musimy zrobić, czy nie jest to konieczne, to jest nieważne, to jest obojętne, bo my i tak to zrobimy. Tutaj jeszcze na wszelki wypadek. W takich sytuacjach też subjuntivo właśnie dodaje nam tego smaczku, że to, co ktoś myśli, jest obojętne, więc jak widzicie, bardzo przydatna rzecz. To też tłumaczymy w e-bookach o subjuntivo. Jest w tych teoretycznych cały rozdział o oraciones concesivas, bo to jest zdanie typu przyzwalającego i też mam o tych zdaniach osobny kurs na platformie edu kropka p l. Też link do tego kursu znajdziecie pod spodem w opisie. I na sam koniec możemy sobie powtórzyć raz jeszcze. Aunque te parezca innecesario, lo voy a hacer por si acaso.
No i tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim. Na te trzy sposoby możemy powiedzieć na wszelki wypadek. E, oczywiście sposobów tych jest więcej. Jak to zwykle w języku bywa, można różnie te rzeczy układać, e, ale zapamiętajcie, że por si acaso jest zdecydowanie najczęstsze, jest uniwersalne, niezależne od sytuacji, od stylu, e, od rejestru, może być formalne i nieformalne. E, zapamiętajcie, że por si las moscas, e, które dość zabawnie brzmi, jest bardziej potoczne, e, ale w nieoficjalnych sytuacjach bardzo często wykorzystywane, i por precaución brzmi najbardziej tak oficjalnie, poważnie i formalnie. Tak to właśnie wygląda. Oczywiście por precaución, jak już mówiliśmy, dosłownie znaczy trochę co innego, że z ostrożności czy przez ostrożność, ale w sumie używa się tych powiedzeń, tych wyrażeń w bardzo podobnych sytuacjach, no bo z ostrożności, jak coś robimy, to jest to na wszelki wypadek. Tak to właśnie działa. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że jest dla Was przydatny. Jeśli tak jest, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz, to zawsze pomaga. Ja na sam koniec pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Las Palmas de Gran Canaria. Jestem też jak zwykle pod hotelem Santa Catalina, który jest o tutaj i osłania mnie od wiatru, a ten piękny kanaryjski balkon osłania mnie od kropel deszczu. Stąd bardzo serdecznie Was pozdrawiam, dziękując Wam bardzo serdecznie za obejrzenie i za wysłuchanie. Ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich kochanych patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli chcielibyście wesprzeć Hablo Español, a jeszcze nie jesteście patronami, możecie odwiedzić serwis patronite kropka p l albo postawić mi wirtualną kawę, czy to taką dodającą energii, czy to taką katalońską dodającą kreatywności i animuszu. Wszystkie linki, jak mówiłem, znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.